Witajcie, Małgorzata Nowak, Przymierze Miłosierdzia. Zapraszam do wspólnego rozważania dzisiejszej Ewangelii. Duchu Święty, który jesteś samą dobrocią Boga, przyjdź, przeniknij nas tą dobrocią. Rozpal w nas ogień pragnienia niesienia Twojej dobroci i pozwól nam tą dobroć dawać tym, którzy dzisiaj będą jej potrzebować. Amen. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 6, werset 43 do 49. Fragment z tej Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Myślę, że kiedy słyszymy tą Ewangelię, pojawia się w nas od razu pytanie o to, jakie są owoce naszych działań i wobec tego, jakim jesteśmy drzewem, czy dobrym, czy złym. Jest wiele świadectw ludzi, którzy gdy usłyszało i uwierzyło, że są źli, popełniło potem wiele zła. Kiedyś w spowiedzi świętej ze mnie samej wypłynęło, że na dnie mnie czai się lęk, że w środku siebie jestem zła. Kiedy usłyszał to mój kierownik duchowy, bardzo stanowczo zaprotestował i powiedział: nie, Bóg stworzył nas dobrymi. Jesteś dobra. I to jest to, czym chcę się dzisiaj z wami podzielić. Nie jesteś zły. Jesteś dobra. Jesteś dobry. I ta prawda jest zapisana na kartach Biblii, bo czytamy w Księdze Rodzaju. Stworzył Bóg człowieka i zaraz potem, a Bóg wiedział, że wszystko, co uczynił, było dobre. Dlatego pytanie, które warto zadać, to nie jakim jestem drzewem, ale raczej jak odzyskać swoją tożsamość, jak stać się samym sobą, czyli dobrym drzewem. A jeśli pojawiają się w was wątpliwości wynikające z tego, że widzicie małe, marne, niedoskonałe owoce swoich działań, to może warto przypatrzeć się naturze, bo w niej często jest zawarta podpowiedź od Pana Boga. Otóż, czy dobra jabłoń zawsze rodzi wspaniałe owoce?
Nie. A nawet często jest tak, że te, które są niedoskonałe, małe, takie właśnie lekko, lekko cierpkie, takie kwaskowate, że właśnie one nie nadają się wprost w cudowny sposób na szarlotkę. Może warto popatrzeć na Pana Boga. On ze wszystkiego, co małe i niedoskonałe, wydobywa dobro. Może uczmy się tego od Niego. I z tego, co nam właśnie nie wyszło, z tego owocu naszych działań, który nie był dobry i doskonały, który właśnie dla kogoś był cierpki, kwaśny. Upieczmy szarlotkę, duchową szarlotkę i zanieśmy mu. Duchu Święty, a ja zapraszam Ciebie dzisiaj w sposób szczególny do serc tych wszystkich, w których pojawia się wątpliwość, niewiara w to, że są dobrzy. Pokaż im ich prawdziwe oblicze. Pokaż im dobro, które w nich tkwi. Pokaż dobre owoce ich działań. I proszę Cię, zabierz zwątpienie. To, które kiełkuje i nie pozwala zaowocować w pełni. Proszę, przyjdź i przeniknij ich swoim światłem, swoją dobrocią, która wymarze z nich to zło, które zasłania im prawdę o nich samych. Amen. Życzę Wam dobrych spotkań przy szarlotce. Do widzenia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.